No taki dzisiaj prze-, przelot nietypowy. Mocno różny od klimatów w Szczecinie. Ale jakże pięknie, tak? Trochę po lesie, trochę przy jeziorze, trochę po polach. Naprawdę jedzie się jak po maśle. trzydziesty dziewiąty kilometr. Lekkie podjazdy, lekkie zjazdy, ale tych przewyższeń, tak jak patrzyłem po profilu trasy, to ponad sześćset me-, sześćset metrów tutaj będzie.
Za dwieście metrów skręć w prawo trasie rowerowej dookoła jeziora Morąg, następnie skręć w lewo.
No. Kolejna miejscowość.
Za osiemdziesiąt metrów skręć w prawo trasie rowerowej dookoła jeziora Morąg, następnie skręć w lewo.